Uważna przerwa. Zwróć uwagę na to, gdzie jesteś i co robisz. Jeśli to możliwe, zatrzymaj się. Znajdź ciche miejsce, gdzie nikt nie będzie ci przeszkadzał przez najbliższe 5 minut. Jeśli nie jest to możliwe, to nie przerywaj swojej aktywności, ale postaraj się ją wykonywać wolniej i uważniej. Weź głęboki oddech przez nos, a następnie wydech przez usta. Powtórz to kilka razy, aż poczujesz się zrelaksowany i skoncentrowany. Teraz skup się na swoich zmysłach. Zacznij od zauważenia dźwięków wokół ciebie. Co słyszysz? Spróbuj zidentyfikować pojedyncze dźwięki, takie jak szum komputera czy dźwięk ptaków za oknem. Teraz rozejrzyj się wokół i zwróć uwagę na twoje otoczenie. Jak dobrze znasz miejsce, w którym się aktualnie znajdujesz? Czy jesteś w stanie zauważyć coś, na co wcześniej nie zwracałeś uwagi? Następnie skup się na swoim odczuciu dotyku. Co czujesz?
Zwróć uwagę na ciężar swojego ciała na krześle, fakturę ubrania na swojej skórze albo na temperaturę powietrza wokół ciebie. Jeśli twoje myśli błądzą w jakimkolwiek momencie, delikatnie przyprowadź swoją uwagę z powrotem do swoich zmysłów. Teraz skup się na swoim zmyśle węchu. Co wyczuwasz? Weź głęboki oddech przez nos i zwróć uwagę na jakieś zapachy w powietrzu wokół ciebie, takie jak aromat kawy czy zapach kwiatów. I wreszcie skup się na swoim zmyśle smaku. Czy wyczuwasz jakiś smak w ustach lub na języku? Możesz zwrócić uwagę na ewentualne pozostałe doznania smakowe. Możesz też wziąć łyk wody i zwrócić uwagę na smak i odczucie w ustach. Na koniec weź jeszcze kilka głębokich oddechów przez nos, a następnie wydechów przez usta. Zarejestruj, jakich doznań zmysłowych dostarcza ci oddychanie. Jak będziesz gotowy, możesz łagodnie i uważnie skończyć przerwę i wrócić do tego, czym zajmowałeś się wcześniej.